T V G dziewięć, dalszy ciąg sprawy Romualda Piątka. No niestety sędzia Skupna, wiceprezes sądu, dała dupy po prostu. Bo na początkowo myślałem, że no, nowa pani wiceprezes zabierze się tu za jakieś porządki. Nawet tutaj, no przynajmniej częściowo przyznała mi rację, że w związku z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego nie można ograniczać wyłączenie sędziego z mocy samej ustawy tylko do spraw, w których rozstrzyganiu brał udział w instancji bezpośrednio niższej, czyli że po prostu sędzia, który uczestniczył w sprawie pierwszej instancji, nie może brać udziału bezwzględnie w, w tej samej sprawie w drugiej instancji. Tutaj pani prezes zgodziła się, że jest to sprzeczne z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, czyli z konstytucją. Natomiast w odpowiedzi dla pana Romualda, no niestety stwierdziła, że nie, nie widzi żadnych podstaw do y, podważenia postanowień w jego sprawie. No chociaż jak mówiłem, w jego sprawie doszło właśnie do naruszenia konstytucji, czyli orzek-, orzekała sędzia, która brała udział w rozpatrywaniu w pierwszej instancji. Sędzia ta wzięła udział również w rozpatrywaniu sprawy w drugiej instancji. Także no niestety nawet no, nowi prezesi, prezesi sądów, chociaż no, początkowo tam próbują czasem coś, coś zmienić, coś, coś yy, zacząć yy, działać yy, zgodnie z prawem, zacząć robić porządek. Natomiast no tutaj, yy, no mówię, yy, początkowo przyznała rację w odpowiedzi na pismo z T V G dziewięć, później odpowiada, no tutaj jak, jak pan Piątek napisał, że odpowiedź, od, odpowiada w ogóle nie odnosząc się do, do wyroku, nie, nie odnosząc się już teraz, chociaż wcześniej się do tego odnosiła, do orzeczeń Trybunału Konstytucyjnego.
Tak samo. Tak samo jak sądu.
Tak. Mo, może coś, coś pan powie tutaj jeszcze na ten temat.
No mogę powiedzieć.
No.
To nie będzie, niech pan twarzy nie pokazuje, bo nie chce pan, dobra, ale być osobą, tak?
No, ona się w ogóle nie... Ona na, po prostu, jakby to powiedzieć, napisała, że Sąd Najwyższy odmówił przyjęcia pańskiej kasacji do rozpoznania.
Mhm, mhm.
No z czegoś takiego nie istnieje, no ale to będzie dalsza sprawa, bo to będzie bardzo ciekawe.
Mhm, mhm. Mhm, dobra, dobra.
Natomiast chcę pokazać ciekawe...
No ale tutaj ona stwierdziła, no stwierdziła wyraźnie, że, że, że jest niezgodne z, w związku z orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego.
Tak, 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 tak.
Ka- każdy udział sędziego w dwóch instancjach jest, jest nie, niedopuszczalny.
No. Tak, bo to jest tak, że najpierw, jeśli się ktoś zapytuje o interpretację prawa, o interpretację prawa, to potwierdzają to, ale gdy się dostarcza dowód, że został ten dowód złamany, to rżną głupa.
Mhm. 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 Mhm.
I oni twierdzą, że wyroki są prawomocne, sędziowie niezawiśli.
No tak. No nie, ja się obawiam, że, że to młoda prezes chciała po prostu być w porządku na początku, ale później no tam pod wpływem środowiska, układów, yy, no mówię, uległa, czyli mówiąc ostro, dała, dała dupy.
I ona, ona, tak, tak. No, no właśnie, no właśnie i to, i, i, i te układy bardzo dobrze tutaj pokazuje pi, pismo z prokuratury okręgowej.
Dała dupy. Dała dupy.
To jest Gdańsk z dziesiątego września dwa tysiące dziesiątego roku.
Mhm. Mhm.
I
Mhm.
zwłaszcza z tyłu, I, bo ja mam w kompletnym akcie oskarżenia wszystkie pisma ponumerowane.
Mhm.
I teraz o co się rozchodzi.
Mhm.
To, co ja złożyłem sędzi Skupnej, to ona zaniosła to do prokuratury.
Tak? Mhm.
Albowiem skąd mogła wiedzieć prokuratura okręgowa to, co ja złożyłem w sądzie apelacyjnym?
Mhm.
To było pismo P sto dziewięćdziesiąt osiem, czyli ta odpowiedź, którą ja jej napisałem o istocie pierwotnej sprawy. I mało tego, również wspomniał o piśmie P sto osiemdziesiąt sześć, które dotyczyło prezydenta Sopotu.
Mhm. Mhm.
Czyli kwestia jest taka. Składam w prokuraturze generalnej w Warszawie, odsyłaję do prokuratury apelacyjnej, prokuratura apelacyjna do okręgowej, a oni piszą, że wyroki są i, i postanowienie prokuratorskie prawomocne i koniec.
No to, to niestety znamy, no pana tutaj mi, jak może no dla telewizów to będzie interesujące, dla mnie to nie jest interesujące, ponieważ podobne rzeczy wielokrotnie na własnej dupie przerobiłem.
No.
No szkoda, szkoda, że, że tacy ludzie właśnie jak, jak pani Skupna niby przez chwilę próbują coś, coś dobrego zrobić, a później dają dupy jak wszyscy, no.
Nie, nie, tak. A, ale to jest kwestia tylko czasu, albowiem istnieje Krajowa Rada Sądownicza, gdzie są przedstawiciele partii politycznych.
Mhm. A, a gówno, gówno, ja nie wierzę, nie, wie, nie wierzę, że, że ktoś pomoże, tak?
A, a ja wierzę i spokojnie jestem o to.
A, przepraszam, tutaj twarzy nie dajemy, dobra.
No, całkowicie spokojny.